Camaro. Kto o nim nie słyszał? Wiecie co? Kiedyś sobie kupię takie auto, bo nie ukrywam, marzę o nim od dziecka. Camaro albo Mustang. Tymczasem na co dzień mam do czynienia z lampami do Camaro, do Mustangów i innych aut z U S A, które wymagają przeróbki na wersję europejską. Ten model Camaro został wyposażony tutaj w projektor diodowy w wersji europejskiej, który pełni funkcję, no, dwie funkcje pełni. Światła migania, jak i światła drogowe. Czyli dwie. Nie ma tam tradycyjnej żarówki, ani halogenowej, ani ksenonowej. Mamy tam neon, taki projektor diodowy. Dodatkowo ta lampa tutaj została doposażona w listwę L E D do jazdy dziennej. Postaram się ją uruchomić, zobaczymy, czy mi się to uda samemu. Sami przyznacie, że bardzo atrakcyjnie wygląda z tym L E D-em, który ma jeszcze dodatkową funkcję, bo może być kierunkowskazem, czyli po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie,
Camaro. Kto o nim nie słyszał?
a listwa zaczyna mrugać w kolorze pomarańczowym.
Wiecie co? Kiedyś sobie kupię takie auto, bo nie ukrywam, marzę o nim od dziecka.
Camaro albo Mustang.
Tymczasem to jest tylko przykład i akurat tak było uzgodnione z, z, uzgodnione z klientem, żeby ta listwa była tutaj na dole.
Na co dzień mam do czynienia z lampami do Camaro, do Mustangów i innych aut z U S A, które wymagają przeróbki na wersję europejską.
Ona oczywiście może być tutaj na dole, łamana troszeczkę do góry, może być iść górą.
Ten model Camaro
Światło do jazdy dziennej wcale nie musi być w formie listwy, może być w formie ringów.
został wyposażony tutaj w projektor biledowy
Ta soczewka też nie musi być jedna, mogą być dwie, a nawet trzy.
w wersji europejskiej, czyli ta soczewka pełni funkcję, właściwie dwie, dwie funkcje pełni.
Także tak naprawdę każdy pomysł jesteśmy w stanie zrealizować, a im bardziej wymagający,
Światła mijania, jak i światła drogowe, czyli krótkie i długie, i nie ma tam tradycyjnej żarówki, czyli ani halogenowej, ani ksenonowej.
tym z większą chęcią do niego podchodzę.
Mamy tam monolit, taką, taki projektor biledowy Camaro. Dodatkowo ta lampa tutaj została wyposażona w listwę L E D do jazdy dziennej.
Kto o nim nie słyszał? Wiecie co? Kiedyś sobie kupię takie auto, bo
Nie ukrywam, staram się ją uruchomić, zobaczymy, czy mi się to uda samemu.
marzę o nim od dziecka.
Camaro albo Mustang.
Jest, całkiem się udało. O.
Tymczasem na co dzień mam do czynienia z lampami do Camaro, do Mustangów i innych aut z U S A, które wymagają przeróbki na wersję europejską. Ten model Camaro został wyposażony tutaj w projektor biledowy
Sami przyznacie, że bardzo atrakcyjnie wygląda z tym L E D-em, który ma jeszcze dodatkową funkcję, bo może być kierunkowskazem, czyli po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie,
w wersji europejskiej, czyli ta soczewka pełni funkcję, właściwie dwie, dwie funkcje pełni. Światła mijania, jak i światła drogowe, czyli krótkie i długie, i nie ma tam tradycyjnej żarówki, czyli ani halogenowej, ani ksenonowej. Mamy tam monolit, taką, taki projektor biledowy.
a listwa zaczyna mrugać w kolorze pomarańczowym.
Dodatkowo ta lampa tutaj została wyposażona w listwę L E D do jazdy dziennej. To jest tylko przykład i akurat tak było uzgodnione z, z, uzgodnione z klientem, żeby ta listwa była tutaj na dole.
Postaram się ją uruchomić, zobaczymy, czy mi się to uda samemu. Jest, całkiem się udało.
Ona oczywiście może być tutaj na dole, łamana troszeczkę do góry, może być iść górą.
O.
Światło do jazdy dziennej wcale nie musi być w formie listwy, może być w formie ringów. Ta soczewka też nie musi być jedna, mogą być dwie, a nawet trzy. Także tak naprawdę każdy pomysł jesteśmy w stanie zrealizować, a im bardziej wymagający,
Sami przyznacie, że bardzo atrakcyjnie wygląda z tym L E D-em, który ma jeszcze dodatkową funkcję, bo może być kierunkowskazem, czyli po włączeniu kierunkowskazu białe światło gaśnie, a listwa zaczyna mrugać w kolorze pomarańczowym.
tym z większą chęcią do niego podchodzę. To jest tylko przykład i akurat tak było uzgodnione z, z, uzgodnione z klientem, żeby ta listwa była tutaj na dole. Ona oczywiście może być tutaj na dole, łamana troszeczkę do góry, może być iść górą. Światło do jazdy dziennej wcale nie musi być w formie listwy, może być w formie ringów.
Ta soczewka też nie musi być jedna, mogą być dwie, a nawet trzy. Także tak naprawdę każdy pomysł jesteśmy w stanie zrealizować, a im bardziej wymagający, tym z większą chęcią do niego podchodzę.